Siemanko widzowie, z tej strony Kwarius, KWARIUSKY i dzisiaj gramy z Steve'em Harringtonem. Oczywiście w wersji testowej wszystko, ale zagramy sobie na mapce Freddy Fazbear Pizza. I już online z innymi graczami, więc fajnie. No i co, wziąłem latarkę, spróbujemy oślepić Springtrapa. No i co? Będzie fajnie, tak? Widzimy się, jak gra się rozpocznie. Dobra, gra się rozpoczyna, więc jesteśmy my, Freddy Fazbear's Pizza vs The Animatronic, po prostu. Nie Springtrap, to jest The Animatronic. Zaczynamy. Jesteśmy na mapie Freddy Fazbear's Pizza. No i dobra. A no tak, bo zaraz sobie sprawdzimy drzwi. Już wiem, dlaczego on jak grałem zabójcą, to ocalały stał przy drzwiach, bo tam są kamery. I można sprawdzać kamery. Więc to jest w sumie ciekawe. Czy tam jest Freddy Fazbear's Pizzaplex? Nie wierzę. Nie wierzę. Widzowie, robimy sobie, bo widzę, że już kogoś goni. Naszym Steve'em Harringtonem, Giga Chadem. Zaraz będzie pierwszy gen zrobiony. Ładnie. No i dobra. Ja bym chętnie poszedł do Freddy Fazbear's Pizza Place. Jak coś to mówię, rok temu praktycznie grałem w tą grę. Nie widzę Springtrapa. Ktoś robi gena, więc pomogę. Musimy się mieć na baczności. Aha, ktoś dostał siekiery. Ciekawe, czy ją można uniknąć. Zobaczymy, zobaczymy wszystko. Postaramy się jakoś, przynajmniej. Ale już drugiego gena robimy.
Dobra, drugi gen. No i idziemy do Freddy Fazbear's. Mamy jakieś gierki. Animatroniki na scenie. Tam jest chyba scena Foxy'ego. Jak tak patrzę. Dziura w ogóle. Na wylot. No dosłownie dobrze jest zrobiona ta pizzeria lub Freddy'ego Fazbearsa. Ale chyba bym wolał, żeby była cała mapa Freddy'ego Fazbearsa, a nie tylko jeden lokal. Że wiecie, że po prostu chodzimy po budynku Freddy Fazbear's Pizza, a nie jeszcze jest... O ty kurde, tego się nie spodziewałem! Chodź Springtrap, zapraszam do zabawy! Oho, goni nas. Ała, dostałem. Dobra, usuwamy to. Ale zabrał. No dobra. Na razie se idę. Ale dobra, nie goni mnie. Ło, to było przeżycie. Różne kamery mogę sobie oglądać. Siebie. Aha, czyli to są drzwi, dobra. I na drzwiach są kamery, dobra, dobra. Weszłem do pokoju. Idę losowo, okej, okej. Dobra, to jest ciekawe. Jestem blisko niej, więc postaram się ją uratować. Dobra. Lecimy z tym genem na środku. O kurde. Oj, oj, oj. Przepraszam, Springtrap. Nie chciałem. O nie, bierze mnie.
Róbcie tego gena, róbcie gena. Pierwszy raz wisimy dopiero. Aha, robią dwa geny naraz. O, to ciekawe. O, dziękuję za pomoc. Idzie już. Chyba nie jest go tak prosto oślepić, jak mi się wydawało. No mówię wam, jakby była cała pizzeria, to by było jeszcze bardziej klimatycznie. Jak mamy taki właśnie przestrzeń, jak lasy i inne takie rzeczy, to nie wiem, czy to jest takie spoko, aż takie w stylu Freddy'ego Fazbearsa, nie? Nie mam jak się uleczyć, bo w sumie pierwszy raz gram z Steve'em Harringtonem. Więc w sumie sobie pójdę do piwnicy. I tu jest skrzyneczka. Zobaczymy, może coś tu będzie do leczenia. Ale oni już kończą? A, kończyło. O, idealnie. Uleczymy się. Żeby mieć możliwość dłuższego przeżycia. No i dobra. Wracamy do gry. Kogoś goni. Niestety, uj, uj, uj. Dobra, zostało nas trzech. Ale musimy tutaj ją uratować. Szybko. Robimy tego gena. O, jest tam. Niesie ją. Czy on ją wykańcza? On ją pewnie wykańcza. Więc mamy czas jeszcze, żeby zrobić gena i uciec. Chyba że ją puść, że uciekła? Może. W sumie nie wiem. Springtrap je goni! Ała. No ta siekiera nie jest fajna.
Dobra. Pierwsza moja wymijanka od roku. No niestety, o kurde. A tej animacji to nie widziałem. Ale ciekawa. Dobra, oni otworzyli. Teraz ciekawe, czy mnie... Czy uratują Steve'a Harringtona. Wypuśćcie mnie. Ja tu nie pracuję. Nie jestem waszym zakładnikiem. No nie jest dobrze. Nie wiem, czy ktoś mnie uratuje, ale tamtą już... No, zabił. Halo? O, dziękuję. Gdzie mam iść? Idę za tobą. Dobra. Tamten uciekł. A my się leczymy i może uciekniemy. Oby, proszę państwa, oby. Szybko, szybko. Leczu, leczu. Czy uciekniemy Springtrapowi z Freddy? Z Fazbear Pizzaplex? Proszę. Dobra. Którędy? Ja nie wiem, gdzie jest wyjście. Czemu mi się nie pokazuje wyjście? Nie wiem, biegnę za nią. Ona wie, gdzie wyjście. Dziękuję w ogóle za uratowanie. Mega miło. Tu jest wyjście. No i co? Nie ma go tu. Uciekaj! No i uciekliśmy. Łatwo, łatwo. Niestety jedna osoba nie przetrwała, no ale... My przetrwaliśmy, więc jest superancko. Ile punktów? 204? Wolol. Dobra. Zagramy jeszcze raz z Steve'em Harringtonem, bo fajnie mi się nim gra.
Na tej mapce. Ale no jak mówię, taka trochę mi brakuje czegoś. Właśnie lepiej jakby to był cały budynek Freddy Fazbear's. A model Springtrapa? Myślę, że spoko. Jak na tą grę to w miarę pasuje. Nie jest taki, wiecie, taki toy, że wiecie. Nie wiem nawet jak to wytłumaczyć, no. Dobra, widzimy się jak będzie druga gra. Widzowie, wy to widzicie? 4 Steve Harringtony vs Springtrap. To jest coś pięknego. To jest coś pięknego po prostu, nie mogę. Ale dobra. Dobra, Steve Harringtony, lecimy. <laughs> Na pewno jest to ciekawe, że możemy patrzeć w kamery i na stepa nie jak Springtrap, że może sobie iść gdzie chce, ale ciekawe co by było, gdybyśmy go tam spotkali, co nie? Może uda nam się tego dokonać. <laughs> Muszę więcej właśnie korzystać z tych drzwi. Zwłaszcza jak mnie Springtrap goni. No to chociaż nie jest to takie proste wejść do tych... Bo... No to zaraz pójdziemy sobie do drzwi i zobaczymy. Zresztą. Jak te drzwi działają. O, tu jesteśmy właśnie z tyłu. Nie wiem co się stało. Aha, złapał mnie. Dobra, nieważne. Nie wiem. Zbagowałem się totalnie, nie wiedziałem co zrobić. No przyznaję, że zlamiłem, ale się nie spodziewałem, że akurat tutaj wyjdzie. Widzę, że gracze, którzy grają Springtrapem, nie dają, kurde, nawet zrobić tutaj gena na scenie. A szkoda. Dzięki Steve Harrington. Weźcie mnie, wyleczcie szybciutko. Sorry za takie proste zginięcie. No ale zdarza się najlepszym, prawda? On tu jest gdzieś. Aha. On nie da nam zrobić w ogóle tego.
Dobra. No to jest najlepszy gen do zrobienia na tej mapie. Musimy go zrobić. To jest nasz obowiązek. Dobra, niech go tam bije. Szybko, szybko, szybko. Kurde, zabraknie, no. Dobra, wyjdźmy głównym wejściem w ogóle. Dziwne dźwięki. To tak jakby ktoś, nie wiem, czego to... No kamery, nie? Tak kojarzę, ale... Szczerze to nigdy nie grałem żadnego Freddy'ego Fazbearsa. Jest to mi obce. No serio? No to nawet nie ma sensu. Ten gość chyba ogarnia już Springtrapa. A ja właśnie niezbyt ogarniam i kończy się to, jak się kończy. Nie mogą mnie uleczyć, no to jestem w nie najlepszej situation. Dobra, teraz mnie może uleczyć, czyli jakiś jest cooldown. A to chyba przez tą siekierę właśnie. Kurde, strasznie tu niebezpiecznie. W ogóle mi się wydaje, że genów jest mało na tej mapie. No, ale może ja nie ogarniam. Dobra, póki co nie uda mi się tam zrobić gena. Aha. Pewnie ma jeszcze jakieś perki. No kamery ciężko sprawdzać trochę w takiej grze, bo... No bo jednak tutaj zależy nam na zrobieniu wszystkiego. Okej, on go goni. Ale dobra, on uciekł.
Kurde bele. To nie jest takie proste ślepić. Dobra, uciekam. Szybko, szybko. Udało się. Dobra. Ale w sumie ciekawe to jest. Dobra. Trzymam go, trzymam go. Okej. No brawo. Chyba zaraz skończymy rozgrywkę. Ale oby nie. Szybko, szybko. Oho! No to tego się nie spodziewałem. <laughs> No niestety. Steve Harrington, Polek. Dobrze widzowie, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. To na tyle z DBD. Jeżeli wam się film spodobał, zostawcie lajka, suba, no i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!